Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z takim dziennym lookiem, em, makijażem. To będzie takie get ready with me. Ja się szykuję po prostu na dzisiaj, nic szczególnego nie robię, ale chcę dobrze wyglądać, ponieważ muszę iść na pocztę, em, chcę po prostu ładnie wyglądać e, dzisiaj w dzień, e, także no po prostu mam ochotę wyglądać tak, nie nie wiadomo jak glam, ale po prostu mm, taki make-up chciałabym sobie zrobić na dzień, e, właśnie do okularów też między innymi. E, także zaczynamy, nie będę przedłużać, zaczynamy. Zacznę sobie od bazy, tutaj wykańczam e, moją Lumen, to jest taki produkt, e, który mm, ma w sobie S P F, z tego co wiem, chyba. I to jest, zobaczcie, jakie denko. Bardzo fajny produkt, e, który niesamowicie nawilża. Czy ja tutaj coś w ogóle wyskrobię jeszcze? E, on wygląda jak podkład, ale on... Czekajcie, wezmę sobie jakiś pędzel. On wygląda jak podkład, ale on nie daje żadnego krycia, ani nic takiego. To jest po prostu rozświetlająca baza, która jest takim ala tintem, takim, coś takiego jak krem B B, ale to nawet nie jest krem B B, bo on no nawet za bardzo nie wyrównuje tej skóry, więc to jest takie po prostu nawilżające coś, trochę wygładzające. O, kolczyk mi spadł. Już jest. Także wykończyłam ten produkt. Fajnie mi się sprawdzał, dostałam go chyba w jakimś boksie. Ale jak widzicie, ta skóra wygląda tak bardziej, jest taka nawilżona. Chciałabym sobie dzisiaj też nałożyć ten produkt z Inglota. Jest to rozświetlający krem, rozświetlacz w kremie, o, coś, coś takiego. I to jest właśnie takie połyskujące, mm, różowe cudeńko. I ja go sobie wklepię tutaj na policzki. A na to będzie podkład, także to będzie tylko delikatnie, wiecie co, prześwitywało. Widzicie? To tak nawet za bardzo nie widać. I wklepię może w resztę twarzy. W związku z tym, że nosimy okulary, ja noszę i tutaj e, część z Was pewnie też, ogólnie jest bardzo ciężko podczas dnia mieć podkład, ponieważ jak wiecie, tutaj te y, końcóweczki naszych okularów cały czas dotykają i tutaj często zbiera nam się podkład i źle wygląda. I to jest, i to nie ma na to reguły, niestety ym, Zawsze się to dzieje. Musiałobyśmy cały czas poprawiać, ale jest to naprawdę bez sensu. Także jak już nosimy okulary, to już nośmy i nie dotykajmy tego. Natomiast jeśli chodzi o taki drogeryjny, dzienny, bym powiedziała, mocno taki zastygający podkład, jaki chciałabym Wam polecić, to jest właśnie ten Rimmel Long Lasting. Ja mam w kolorze Soft Beige i to jest podkład, który naprawdę tak jakby siedzi na tej twarzy i się nie rusza. To jest naprawdę, bym powiedziała, taki tańszy zamiennik nawet Fenty bądź Estée Lauder. I co prawda dalej te okulary, wiecie, tutaj um, ruszają trochę ten podkład, ale nie aż tak jak y, inne podkłady. Także ja go bardzo, bardzo lubię. Właśnie na dzień. On jest dość mocno kryjący. Naprawdę, jeśli chodzi o drogeryjne podkłady, to, to ten jest chyba moim ulubionym. Co można jeszcze zrobić, aby ten podkład był taki bardziej długotrwały? To trik taki, aby odczekać po podkładzie. Czyli kiedy nałożymy ten podkład, poczekajmy około minutę, dwie, aż on tak jakby wchłonie się. Następnie powróćmy do pędzla i go po prostu wklepmy. Także ja to zrobię. To nie jest e, tak, że to Wam na pewno zastygnie i mm, okulary Wam tego nie ruszą. Nie, ale to na pewno pomoże, aby ten podkład tak jakby lepiej był przyklejony do tej twarzy. Dobra, minął jakiś czas i teraz po prostu delikatnie jeszcze wklepuję ten podkład. Raz, że to utrwala makijaż, a dwa, że ten podkład naprawdę pięknie wtłacza się w skórę i wygląda o wiele naturalniej, mimo że jest mocno kryjący. Ładnie skóra wygląda, ja uwielbiam ten efekt. E, powiem Wam, że jeśli chodzi o korektor, to ja rzadko kiedy używam korektory, jak noszę właśnie okulary. E, można to oczywiście robić, ale moim zdaniem okulary trochę mm, jakby zaburzają ten efekt. <laughs> I ja po prostu od razu przechodzę do pudru. E, puder, zobaczcie, też denko dzisiaj, chyba same denka. E, denko to był ten matujący z też Rimmela. Po prostu wklepuję w twarz. To jest też kolejny krok, którego moim zdaniem nie powinno się pominąć. Puder sprawia, że ten podkład jeszcze bardziej e, trzyma się na buzi, e, przez co okulary e, mogą aż tak bardzo nie ruszać tym produktem. Więc polecam ten krok. Następnie będę używała tutaj bronzera Contour z firmy O dwa O.
Postaram się podlinkować. Ja wiem, że ja często mówię, że podlinkuję, później nie linkuję. Przepraszam Was, ale ja jestem... Hmm, Nie za bardzo lubię to robić. To strasznie dużo czasu zajmuje. Ale postaram się Wam podlinkować ten produkt. Może te wszystkie rzeczy po prostu. Także ocieplam trochę buzię. Ja jestem ogólnie bardziej opalona, zobaczcie, niż teraz twarz. Także ja powinnam sobie w ogóle tutaj wziąć taki duży pędzel i może ten kolor i tak bardziej tą twarz ocieplić, wiecie, ogólnie. Nawet nie zwróciłam uwagi, że ta twarz jest taka jasna. No ale spoko. Do szyi w sumie dość pasuje. Nie dość, że mam um, samoopalacz na sobie, to dodatkowo wczoraj naprawdę dużo czasu spędziłam na słońcu i trochę się opaliłam. Teraz znowu powracam właśnie do tych bronzerów i wklepuję je w załamanie powieki. Ja na oczach, kiedy mam okulary założone, powiem Wam, że dużo nie robię, a raczej wcale <laughs> nic nigdy nie robię. Właśnie chyba, że właśnie coś takiego, czyli podkreślenie naturalnego konturu oczu. Także nic, słuchajcie, specjalnego. Przechodzę do różu, tutaj też róż z firmy O dwa O. Piękny dzienny kolor. Taki troszkę ceglany, ceglasty, zmieszany z różem. Też nakładam trochę na nos. Ocieplam ogólnie całą buzię. E, I na ten róż nakładam kolejny róż, ale jest to róż e, rozświetlacz e, Benefit Georgia. Jest to róż, którego ja osobiście nie lubię, ale ja go lubię. Znaczy nie lubię go samego, ale lubię go właśnie położonego na coś. Ponieważ, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. On ma w sobie drobiny takie właśnie złoto-brzoskwiniowe. On nawet pachnie brzoskwinią. I ja go lubię właśnie nakładać na róż, bo on tak, jako róż jest dla mnie za słaby, jako rozświetlacz jest dla mnie za słaby. Ale jak jest nałożony na róż, to on wygląda naprawdę bardzo ciekawie i właśnie tak rozświetla ten policzek. I wydaje mi się, że to na dzień wystarczy. Można też go właśnie użyć na całą twarz. No on jest takim, w takim bardzo jakby neutralnym kolorze ten, ten róż, różorozświetlacz. Także ja nawet rozświetlacza nie będę nakładała. Zobaczcie, jak to wygląda. Moim zdaniem właśnie tak bardzo dziennie i w miarę naturalnie. Co do oczu, to ja sobie wytuszuję tylko rzęsy. Tuszuję rzęsy maskarą Lancome Hypnose i to jest ta mm, Ta maskara, bo wiem, że Hypnose jest czarna, ale ta jest taka troszeczkę właśnie w takim kolorze metalicznym. I ona ma silikonową szczoteczkę. Średnio ją lubię, ona rozczesuje dobrze rzęsy, ale ona nie robi za bardzo nic z tymi rzęsami, oprócz tego, że po prostu je maluje na czarno, ale nawet nie pogrubia, nie zagęszcza, nic, nic, nic takiego. Ale ja jak noszę okulary, to ja nie noszę mocnych makijaży, bo moim zdaniem nie ma sensu. Ja lubię się ym, w soczewkach i wtedy ewentualnie w kolorach, wiecie, w rzęsach, ale w okularach moim zdaniem okulary bardzo odwracają uwagę od makijażu, więc nie ma sensu, jak dla mnie. Podkreślam właśnie tylko górne też rzęsy, oczywiście się tutaj umazałam, także zaraz to zetrę. Przejdę sobie do brwi. Brwi wypełnię pomadą Anastasia z Beverly Hills. Kolor jest to Ash Brown. I tak się prezentuje z brwiami. Okularki zakładam, tylko najpierw je wyczyszczę. Często pytacie o te okulary, to są okulary Tom Ford. Niestety nie znam modelu, nie mam pojęcia, ale jest to Tom Ford. Nie były one najtańsze, ale najbardziej mi się podobały. Voila. Zobaczcie, i taki makijaż właśnie dzienny. Wydaje mi się, że um, taki makijaż oczu jest wystarczający. Przejdę sobie teraz do ust. Obrysowuję usta konturówką Kiko Milano siedemset numer. Jak również wypełniam. I słuchajcie, nakładam błyszczyk. Błyszczyk będę nakładała z firmy Obsession. I był to collab z Belle Jordan. I tutaj takie trio jest. To są dwie pomadki. Także ten błyszczyk jest to kolor Dit, Ditzy. Ditzy. Taki piękny, idealny nudziak. Ja go właśnie lubię na konturówki, bądź samego. Bardzo często go noszę. Jeżeli widzicie, że mam jakieś połyskujące, połyskujące usta, <laughs> to wiedzcie, że właśnie to jest między innymi zasługa tego błyszczyka. Tak się prezentuje look. I ja tylko sobie jeszcze spsikam buzię fixerem. Używam Bobbi Brown Face Mist. I ten produkt jeszcze delikatnie wklepuję.
Także mam nadzieję, że troszkę pomogłam osobom, które noszą okulary, które um, chciałyby właśnie um, przedłużyć um, trwałość tego makijażu. Oczywiście tutaj cały czas będzie się coś tworzyć, no bo cały czas tutaj dotykamy przy mówieniu też, ruszają nam się te okulary. To jest jakby mm, nie do przeskoczenia. Natomiast pokazałam Wam rzeczy, które robię ja i które naprawdę wyglądają ok. Ja tutaj na razie żadnego odcisku nie mam jeszcze. No bo wiadomo, to <laughs> też dopiero parę minutek, ale, mm, ale tak. Jak będę tak trzymać cały czas okulary i tak będę wyglądać, to też nie, nie wygląda to najgorzej. Także kochani, to by było moje dzisiejsze Get Ready With Me, jeśli chodzi o makijaż. E, pokażę Wam teraz, e, w co jestem ubrana. Więc jeśli chodzi o moje włosy, to Wam powiem, że ja z nimi wielce tutaj nic nie będę robić. One są w kucyku, takim mega nieułożonym. Nie czesałam tych włosów od dwóch dni i po prostu lubię mieć taki trochę rozpierdziel na tej głowie. <laughs> To jest tak codzienna ja, słuchajcie. A jeśli chodzi o mój outfit, to mam swoją ulubioną koszulkę z Playboy, e, z Missguided. Niestety tych koszulek już nie ma. To była limitowana edycja i wiem, że są inne kolory, ale akurat tej nude nie ma. I mam e, leginsy krótkie, krótsze i to są leginsy z ostatniego Mierzymy z Matalana. Miałam je odesłać, ale słuchajcie, weszłam na stronę. Chciałam zamówić rozmiar czternaście, bo jeżeli oglądaliście moje Mierzymy, to widzieliście, że te y, spodenki były troszeczkę na mnie za duże, ale nie było rozmiaru czternaście, więc mówię, ta szesnastka też dobrze leży. No, co prawda jest tutaj taki, wiecie, luz i tak troszeczkę czuję, że mogłyby być bardziej, wiecie, dopasowane e, i tak dalej, ale to są leginsy, to jest elastyczny materiał, także e, nie przejmuję się tym. Wydaje mi się, że fajny taki dzienny outfit. E, do tego po prostu założę jakieś trampki albo jakieś sandałki i jestem gotowa na cały dzień. Mam ochotę na te perfumy, to jest Mugler Aura. Bardzo świeże, radosne, dzienne perfumy. Także kochani, mam nadzieję, że dzisiejsze Get Ready With Me Wam się podobało. Dajcie znać, jeżeli jesteście zainspirowane. No i mam nadzieję, że się zobaczymy niedługo. Buziaczki!